Buongiorno moi mili, co przynoszą polecane na maj? Same dobre wieści, coraz niższe ceny kart graficznych i coraz to lepszą dostępność, więc chyba jest ok. Zobaczmy, do dzieła. Strona odpalona, polecane również i zaczynamy od skrótu informacji o tym, co się zmieniło względem poprzedniego miesiąca, a za nami kolejny miesiąc bez większej historii. Poprawiają się ceny kart graficznych, ale już nie o kilkanaście procent, a zaledwie kilka, co i tak należy odbierać jako pozytyw. Poza tym jest coraz lepsza dostępność niektórych komponentów, no i oczywiście mieliśmy premierę RX 6400. Jakbym mógł nie wspomnieć o tej karcie, która nie będzie miała żadnego wpływu na wygląd polecanych, przynajmniej w tym miesiącu. <laughs> Dobrze, przechodzimy do konkretów, czyli pierwszy zestaw za 1100 zł Celeron G5905 z płytą główną na chipsecie H510. Niestety B560 są zbyt drogie, w związku z tym Celerona posadziłem na H510. Typowy zestaw do biura, do niewymagających zadań, bo niektórzy komentujący zwracali mi uwagę, że duże bazy obliczeniowe czy duże bazy danych pochłaniają trochę zasobów procesora i ten Celeron może nie sprostać zadaniu, więc informuję, bardzo proste zadania biurowe. Kolejny zestaw za 2500 zł. Zmieściłem tutaj RX 6500 XT i zapytacie się, dlaczego nie włożyłem na przykład RX 6400. Otóż różnica cenowa między 6400 a 6500 XT, przynajmniej w x-komie, to zaledwie 150 zł i uważam, że grzechem byłoby nie dopłacić do znacznie wydajniejszej karty, szczególnie pod PCI 3.0, bo jednak ta przepustowość szyny pamięci i ogólne działanie 6400 na PCI 3.0 jest dużo gorsze od 6500 XT. W formie alternatywy można zakupić zestaw z i3 12100F. Na pewno zauważalnie podniesie to wydajność w związku z tym, że procesor będzie umożliwiał czy udostępniał standard PCI 4.0 dla RX 6500 XT. Ja jeszcze ze swojej strony polecam dokładkę do chipsetu B560, bo to pozwoli Wam ustawić i3 na wyższym taktowaniu. Być może to nie będzie tak zwany game changer przy RX 6500 XT, ale przy kolejnym zestawie już może to dać pewną przewagę, szczególnie w miejscach tak zwanych procesorowych. Jedziemy dalej, 3400, dalej i3, GTX 1660 Ti i 16 GB RAMu. Tutaj już znalazła się płyta główna B560, bo jak już informowałem Was, na tym chipsecie czy z tą płytą główną będziecie mogli ustawić zegar pamięci powyżej 3000 MHz. Nominalnie czy natywnie jest to 2666 dla i3 i na płytach H510 tylko taki zegar będzie mógł być ustawiony wraz z tym procesorem. GTX 1660 Ti, dlaczego? Dlaczego nie ma RTX 3050? Bo po prostu są problemy z jego dostępnością, a Ti zaprezentuje Podobny poziom osiągów, więc nie widzę powodów, dlaczego mielibyście tej karty nie wybierać. A za chwilę będzie jeszcze ciekawszy model, ale wszystko po kolei. I tak, mamy 3700. Tutaj zmieściłem już i3 12100F. Stwierdziłem, że dla niektórych osób, czy nawet przy tej karcie graficznej, ten procesor może zrobić różnicę. Są tytuły, które potrzebują dużo mocy procesora, coraz więcej. Szczególnie mówimy o grach online'owych. Jest tego trochę na rynku. Wydaje mi się, że to jest taka fajna alternatywa dla i3 10100F, której możliwości także w grach AAA kończą się na jakimś tam, powiedzmy, poziomie. Całkiem sensowny zestaw moim zdaniem w kwocie 3700 zł. Z pewnością będą osoby, które postawią na i3 10100F z RX-em 6600. Natomiast takie połączenie, no według mnie może nie być już do końca zbalansowane. Dlatego tutaj postawiłem na tą i3 12100F z GTX-em 1660 Ti z racji tego, że sama i3 Alder Lake'owa pozwoli Wam wyraźnie odskoczyć od i3 dziesiątej generacji Comet Lake'owej. 4200 i piątka 11400F z RX-em 6600 i oczywiście zestawem 16 GB RAMu, płyta główna B560 umożliwiająca podkręcenie pamięci operacyjnej, Vero L3 i uwaga, uwaga, w związku z coraz niższymi cenami nośników SSD grzechem byłoby nie postawić tutaj na 1 terabajtowy model. Wydaje mi się, że w tych czasach już przynajmniej w zestawach komputerowych powyżej 4000 zł, czy nawet 3500 zł powinny takie nośniki domyślnie znajdować się w zestawieniu. Także taka moja propozycja. Tutaj co prawda budżetowy dysk, ale dobrze sobie radzący w tych specyficznych warunkach. Chciałem jeszcze powiedzieć o RX 6600. U nas niestety, co jest taką smutną informacją, cały czas te RX-y kosztują powyżej 2000 zł. Na zachodzie, w Niemczech potrafią kosztować już 1700 zł czy 1600, no ale jak już mówiłem, zupełnie inny rynek, dużo większy. Też obniżki cenowe dużo szybciej docierają do naszych zachodnich sąsiadów. Ale to jest temat rzeka, moglibyśmy sobie o tym pomówić w innym materiale, może będzie okazja. Dobrze, ale teraz wracam do polecanych. Jak mówię, całkiem ciekawie zbalansowany zestaw, moim zdaniem, z i5, z RX-em 6600. Tutaj niczego nie będzie brakowało. Taki domyślny, interesujący konfig. 4800 zł. Zostajemy przy i5, ale dokładka pieniędzy dotyczy karty graficznej RX 6600 XT w kwocie 2300 zł. Cały czas ta karta jest dostępna. Niewielka dokładka do tutaj ceny RX 6600, a jednak zauważalnie wyższa wydajność gwarantowana przez model z dopiskiem XT. Tutaj także dopuściłem się zmiany zasilacza na ciekawy model MSI MEC czy MAC 550 W, a także Fera 5 zagrzała swoje miejsce w zestawie za 4800 zł.
5900, cały czas jest i piątka, ale dochodzi tutaj RTX 3060 Ti, czyli jeszcze ciekawsza karta graficzna, w tym momencie kosztująca 3200 zł. Reszta zestawu nie uległa większej zmianie, no poza dokładką do ciekawszej, lepszej płyty głównej, a także zasilacza z certyfikatem 80 plus Gold w wykonaniu Silentium PC. Niecałe 6 koła za ten zestaw. Znowu moim zdaniem ciekawy zestaw, fajnie zbalansowany, natomiast jeśli ktoś chce postawić na jeszcze szybszy procesor, to oczywiście jest opcja z dopłatą do i5 12400F. Można wybrać płytę główną dosyć drogą B660, ale także można postawić na H510. Będzie się to wiązało z nie tak dużą dokładką względem tutaj konfiguracji z procesorem 11 generacji. Mamy jeszcze trzy zestawy, 7,5 tysiąca złotych, zostajemy przy 3070 Ti, który jest coraz tańszy, kosztuje już w tym momencie 4200 zł. Niektóre modele nawet można spotkać w cenie poniżej 4000 zł. No a reszta zestawu to jest płyta główna B660, Seasonic o mocy 650 W, płyta główna droga, można, jak mówię, dopuścić się tutaj <laughs> małej przeceny w postaci H500, przepraszam, H610, ale nie widzę w tym specjalnego sensu, przynajmniej nie to by bolało w zestawie komputerowym za 7,5 tysiąca złotych. 9000 złotych i piątka 12600 KF, 3070 Ti cały czas od Phoenixa, obudowa Lian Li, Toughpower o mocy 850 W, dysk Samsunga 1 terabajtowy 980. To wszystko za 9000 złotych. Wiemy, jaką różnicę robi piątka 12600 KF z dodatkowymi rdzeniami E. Także tutaj zauważycie na pewno pamięci taktowane zegarem 4400 MHz. Można pokusić się docelowo o zegary w granicach 3800, nawet 4000 MHz SCL 15, 16. Tak to by mniej więcej wyglądało. No i ostatni zestaw, też zmiany, bo zamiast Ti jest RTX 3080. Uważam, że w tym momencie nie ma sensu specjalna dopłata do modelu Ti. No i to byłoby, jeśli chodzi o zestawy, tyle. Dajcie znać, co o nich sądzicie, jak Wy to widzicie, co byście zmienili, bo szczególnie robi się ciekawie w tym segmencie między 2,5 a 4000 zł. Tam naprawdę możemy dopuścić się przeróżnych konfiguracji z i3 starszej generacji, z nowszą, no i z różnymi kartami graficznymi. Oby tak dalej, obyśmy z takim bólem głowy tylko się mierzyli. Do zobaczenia, mówił Lipton i pa pa.